Listopad tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Piotrogród, Rosja. Inspirowany i finansowany przez kajzerowskie Niemcy przewrót bolszewicki pozwala na zainstalowanie w dawnej stolicy carów najbardziej krwawego i nieludzkiego reżimu polityczno-społecznego w historii naszej cywilizacji. Już wkrótce nieludzkie rządy rozleją się na całą środkową Rosję, a potem na najdalsze kresy dawnego imperium carów. Minie kilkanaście lat, a obce komunistyczne porządki zapanują w krajach Europy Środkowej, także nad Wisłą. Poddani komunistycznych władców będą krok po kroku tracili wszystko, co jest dla nich ważne. Własność, godność, religię, a nierzadko wolność, zdrowie i w końcu życie. Dla milionów Rosjan i przedstawicieli innych narodów rozpoczyna się czarna noc komunizmu. Lenin, Trocki, Zinowiew, Kamieniew, Bucharin czy w końcu Józef Wissarionowicz Stalin to nazwiska ludzi, którzy opętani nieludzką ideologią doprowadzą kiedyś potężne imperium na skraj upadku. Według różnych szacunków społeczne eksperymenty tych barbarzyńskich rządów pochłoną przez cały okres istnienia Związku Sowieckiego pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt milionów istnień ludzkich. Zniszczone zostaną doszczętnie wielowiekowe tradycje, religie i więzi społeczne. Gospodarka tego potężnego państwa, obejmującego niemal jedną szóstą powierzchni lądów Ziemi o łącznej powierzchni ponad dwudziestu dwóch milionów kilometrów kwadratowych, zostanie w szybkim czasie doprowadzona do ruiny. Mimo że państwo posiada liczne bogactwa naturalne, jego ludność będzie żyć w nędzy, z głodu i chorób umrą miliony ludzi. Komuniści w ciągu kilku lat zbudują potężną monopartię, K P Z R, a żeby łatwiej kontrolować obywateli, dodadzą jej do pomocy wszechmocną, zbrodniczą organizację Czeka, czyli Nadzwyczajną Komisję do Spraw Walki z Sabotażem i Kontrrewolucją. Czeka, pierwotnie kierowana przez polskiego szlachcica Feliksa Dzierżyńskiego, przetrwa, choć pod zmienionymi nazwami, aż do upadku Związku Radzieckiego. Czy tak musiało być? Z pewnością nie. Nieszczęsnym poddanym czerwonych dyktatorów można było zaoszczędzić bez miaru nieszczęść. Okazuje się, że realna władza bolszewików była na początku bardzo słaba. Opierali się na pomocy Niemców, a ich porządki nie sięgały poza rogatki Moskwy, Piotrogrodu i kilkunastu innych dużych miast środkowej Rosji. No i przede wszystkim stale brakowało im pieniędzy. A jak mawiał Napoleon Bonaparte, gotówka to podstawowe narzędzie każdej wojny i rewolucji.
Zachodni alianci, choć zwycięzcy, to jednak wyczerpani do granic możliwości w wyniku działań wojny światowej, nie mogli znaleźć dość energii do walki z rodzącym się imperium zła. Mieszkańcy Anglii czy Francji mieli dość wojen i nie ścierpieliby myśli o kolejnej zawierusze. Był jednak ktoś, kto był przekonany, że bolszewicki zamach stanu można zgnieść, nie angażując w to milionowych armii. W myśl jego planu potrzeba było jednak bardzo dużo pieniędzy. Tak się jednak składało, że on je miał i co więcej wiedział, jak zdobyć ich dużo, dużo więcej. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku był najbogatszym człowiekiem w Rosji i jednym z najbogatszych na świecie. Nazywał się Karol Jaroszyński i był Polakiem.
Karol Lucjan Jan Jaroszyński, herbu własnego, był postacią niezwykłą, a więc jego życie było niezwykłe i to poczynając już od wczesnej młodości. Choć tak naprawdę wszystko zaczęło się dość banalnie. Karol urodził się w Kijowie w rodzinie bogatego polskiego ziemianina. Jak to zwykle bywało i wówczas, i obecnie, na początku swojej drogi życiowej zajmował się głównie trwonieniem ojcowskiego majątku. Był to typowy przedstawiciel polskiej złotej młodzieży. Bogaty, młody snob. Inna sprawa, że młody Karol miał co trwonić, gdyż jego ojciec posiadał prawdziwą fortunę. Młody Karol prowadził więc życie młodego bon vivanta. Dużo podróżował, romansował, tracił pieniądze na hazard i kobiety. Zaciągał nowe pożyczki, by spłacać stare długi. Wydawało się, że jest to prosta i krótka droga do życiowej katastrofy. Jednak pewnego dnia nasz bohater miał ogromne szczęście. Zwykle hazardziści źle kończą, jednak w jego przypadku było zupełnie inaczej. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, w wieku trzydziestu jeden lat, dosłownie rozbił bank w Monte Carlo. Grając w ruletkę w tym mieście, w jednym z eleganckich kasyn, wygrał równowartość niemal miliona rubli. W owym czasie była to prawdziwa fortuna. To, co stało się potem, było jeszcze dziwniejsze. Od tej pory ten młody polski ziemianin zaczął używać pieniędzy w innym celu. Po prostu je inwestował. A działał z niezwykłym, nawet jak na owe czasy, rozmachem. W krótkim czasie stał się właścicielem pięćdziesięciu trzech cukrowni, dwunastu banków, kilku towarzystw ubezpieczeniowych, licznych kopalni, fabryk, a nawet dwóch przedsiębiorstw żeglugowych. Jego własnością stał się między innymi rosyjski bank handlowo-przemysłowy w Petersburgu, rosyjski bank handlu zagranicznego w Petersburgu, Bank Wschodnioazjatycki w Petersburgu, Międzynarodowy Bank w Petersburgu, Prywatny Bank Handlowy w Kijowie, Zjednoczony Bank w Moskwie i Syberyjski Bank Handlowy w Jekaterynburgu. Zręcznie pomnażał majątek również, a może przede wszystkim, dzięki koneksjom i kontaktom z ówczesnymi możnymi tego świata. Inwestował w nieruchomości. Był między innymi właścicielem luksusowych hoteli w Kijowie i tak niegdyś lubianym Monte Carlo. Posiadał wspaniałe pałace, między innymi w rodzinnym Antopolu na Ukrainie, ale także w Sankt Petersburgu, w Kijowie, Odessie, a nawet w Londynie. Dla lepszego zarządzania swoim majątkiem Jaroszyński utworzył specjalną radę, w której skład wchodziło pięciu ministrów i dziesięciu senatorów. Między innymi były prezes Rady Ministrów, czyli były rosyjski premier Władimir Kokowcow i były dyrektor Departamentu Policji Aleksiej Łopuchin. Alianci, a zwłaszcza Anglicy, zaczęli się głowić, w jaki sposób szybko i legalnie uzyskać milionowe fundusze, które mogły być spożytkowane na wsparcie sił kontrrewolucyjnych. I w tym momencie w orbicie ich zainteresowań pojawił się nie kto inny jak Karol Jaroszyński. Był on właśnie tym człowiekiem, którego potrzebowali. W czasie wojny, dzięki mądrym decyzjom finansowym, jego majątek został zwielokrotniony. Pod koniec tysiąc dziewięćset siedemnastego roku był bezdyskusyjnie najbogatszym człowiekiem w Rosji. Jednak dla niego i dla wszystkich ludzi interesu na wschodzie polityka bolszewików była śmiertelnym zagrożeniem. W programie W K P B, czyli partii bolszewików, nie było i nie mogło być miejsca na istnienie milionerów. A Jaroszyński był przecież modelowym przedstawicielem tak znienawidzonej przez nich klasy posiadaczy i kapitalistów. Dla takich ludzi w państwie rad, światowej ojczyźnie chłopów i robotników nie mogło być miejsca. Sowiecka Rosja, będąca wówczas quasi-państwem ze słabą władzą centralną i pełnymi anarchii warunkami wewnętrznymi, stała się wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wymarzonym polem gier i manewrów obcych służb wywiadowczych. Szczególnie aktywni na tym polu byli Anglicy. Już wkrótce służba wywiadu rządu Jego Królewskiej Mości zwróciła uwagę na Polaka. Informator rezydenta wywiadu w Piotrogrodzie pisał o nim.
Pan Jaroszyński jest bardzo wykształconym człowiekiem, bardzo bystrym, a także doskonałym dżentelmenem z manier i wymowy. Te cechy przemawiają na jego korzyść i w piotrogrodzkich kręgach finansowych uważa się go za wpływową postać.
Już wkrótce kontakt z polskim przedsiębiorcą nawiązał Sidney Reilly, alias Zygmunt Rosenblum. Od wielu lat pracował dla Secret Service Bureau, agencji brytyjskiego wywiadu.
Jaroszyński był dokładnie takim człowiekiem, jakiego szukał Reilly. A trzeba pamiętać, że naturalizowany Anglik na wyspach miał świetną opinię. Nazywano go nawet asem szpiegów. Plan angielskiego rządu był prosty. Jaroszyński, wykorzystując swoje znakomite koneksje i wpływy w Rosji, miał za angielskie pieniądze, drogą legalnych i nielegalnych operacji finansowych, przejąć rosyjski system bankowy i wykorzystać go w celu wsparcia armii kontrrewolucyjnych w dawnym imperium cara. Anglicy zamierzali upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, zetrzeć na proch komunistów i ich władzę, a przy okazji opanować rosyjski system bankowo-finansowy. Plan ten nazywano planem bankowym lub intrygą bankową. Jaroszyński z właściwą sobie energią przystąpił do realizacji planu. Już wkrótce stał się wyłącznym właścicielem Rosyjskiego Banku Handlowego i Przemysłowego, prywatnego Banku Kijowskiego, Banku Związkowego i Banku Międzynarodowego, a także na koniec Banku Syberyjskiego. Wkrótce, za zgodą aliantów, Polak doprowadził do utworzenia Banku Kozackiego, który miał za cel finansowanie formowania kozackich oddziałów antybolszewickich. Skalę przedsięwzięcia tak charakteryzował pułkownik Terence Humphrey Key, brytyjski dowódca oddelegowany jako doradca wojskowy do sił zbrojnych południa Rosji.
Te banki posiadają lub kontrolują niemal wszystkie koncerny cukrownicze na Ukrainie, warte czterysta milionów rubli, kilka linii kolejowych, jeden przecinek dwadzieścia pięć miliona akrów łatwo dostępnego lasu, trzysta tysięcy akrów nawodnionych pól bawełny w Azji Środkowej, niemal wszystkie zakłady ubezpieczeniowe w Rosji, a ponadto wielkie koncerny naftowe, węglowe, cementowe i inne.
Jaroszyński stanął przed największym wyzwaniem swojego życia. Wyzwolona Rosja mogłaby niemal należeć tylko do niego.
Następne miesiące przyniosły jednak gorzkie rozczarowania. Finalizowanie planowanych transakcji w warunkach wojny domowej okazało się niezwykle trudne. Kurierzy wysyłani z Londynu z walizkami pieniędzy nie zawsze docierali do celu. Dotychczasowi akcjonariusze banków, obserwując rozwój sytuacji, wpadli w panikę. Negocjacje rwały się i przedłużały. W dodatku do rozgrywki wokół potężnego banku syberyjskiego włączyli się Niemcy, którzy podbili stawkę. Jaroszyński w porę zorientował się i ubiegł niemieckich finansistów dosłownie o jeden dzień. Jednak chaos pogłębiał jeszcze bałagan na linii Londyn-ambasada w Piotrogrodzie. Urzędnicy konsularni podejmowali sprzeczne i wykluczające się wzajemnie decyzje, doprowadzając polskiego biznesmena niemal do rozpaczy. W dodatku nie próżnował również inny polski arystokrata, Feliks Edmundowicz Dzierżyński, wszechmocny twórca i szef owianej ponurą sławą Czeki, nadzwyczajnej komisji do spraw walki z sabotażem i dywersją. Sowieccy wywiadowcy bardzo szybko zorientowali się w angielskich machinacjach i podjęli grę z brytyjskim wywiadem.
Wspomniany wcześniej as szpiegów Sidney Reilly został wyprowadzony w pole. Dzierżyński polecił stworzyć kilka organizacji kontrrewolucyjnych, które nawiązały współpracę z Rileym i innymi angielskimi szpiegami. As szpiegów, wspierając białych, w istocie pracował dla Czeka. Dzięki informacjom pozyskanym dzięki operacjom kontrwywiadowczym, Sowieci poznali rzeczywistą skalę i rozmach intrygi bankowej. Postanowili uderzyć w jej twórcę i właściwego wykonawcę. Tą osobą był oczywiście Karol Jaroszyński. Wprawdzie pan Karol zdołał przekazać piętnaście milionów rubli na potrzeby tworzonego banku kozackiego, ale to nie wystarczyło do przejęcia inicjatywy przez siły kontrrewolucji. W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście dziewiętnaście armie białych nie były w stanie skoordynować wysiłku militarnego i wciąż grzęzły w sporach politycznych i programowych. Nikt do końca nie wiedział, jaka ma być ta nowa Rosja. Tymczasem bolszewicy działali szybko. Już czternastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Komisja Śledcza Piotrogrodzkiej Rady Delegatów Robotniczych i Żołnierskich wydała dekret o nacjonalizacji banków. Jednocześnie rozesłano nakaz aresztowania Karola Jaroszyńskiego. On sam ukrywał się już od lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Przez wiele miesięcy nieustannie zmieniał miejsca zamieszkania, posługując się fałszywymi dokumentami. Czekiści, dla których był celem numer jeden w Rosji, nie zdołali go schwytać. Niestety Jaroszyński bezradnie musiał przyglądać się, jak jego majątek stopniowo przechodzi w ręce komunistów. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku skonfiskowano jego piotrogrodzki pałac położony przy ulicy Wielkiej Morskiej. Zainstalował się tam komisarz wojenny Władimir Owsiejenko. Latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku taki sam los spotkał piękny pałacyk położony na Wyspie Kamiennej, który przejął Instytut Propagandy Samopomocy Rolnej. Jaroszyński musiał uciekać. Udał się najpierw do Kijowa, następnie do Odessy, którą opuścił na pokładzie ostatniego francuskiego torpedowca. Była wiosna tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Niemal nazajutrz po bolszewickim przewrocie w Piotrogrodzie w Rosji zaczął narastać opór wobec nowych porządków. Wygnany premier rządu tymczasowego Aleksander Kiereński i kozacki ataman Piotr Krasnow już w listopadzie stoczyli krwawą bitwę pod Pułkowem. Opór wobec bolszewików zaczął się krystalizować wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdy po wyborach do konstytuanty nowi władcy Rosji bezceremonialnie rozpędzili deputowanych. Stało się tak, gdyż w tym demokratycznie wybranym parlamencie komuniści byli mniejszością, nie kontrolowali nawet dwudziestu pięciu procent składu izby. W tym momencie opadły wszelkie złudzenia. Stało się jasne, że Lenin i jego kamraci dobrowolnie nigdy nie oddadzą władzy. Pozostawała walka zbrojna. Od początku rządy państw alianckich mniej czy bardziej konsekwentnie wspierali kontrrewolucję.
Anglicy czy Francuzi szybko zorientowali się, jaki naprawdę charakter nosi nowy nieludzki reżim i byli gotowi uczynić wiele, jeśli nie wszystko, by zdusić komunistyczną hydrę. Aliantom dodatkowo zależało na przywróceniu frontu wschodniego, który odciążałby, tak jak przed rewolucją, ich armie walczące z Niemcami na zachodzie. Tymczasem komuniści, realizując zresztą ściśle wcześniejsze umowy, doprowadzili do zawieszenia broni, a w końcu w lutym tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do podpisania haniebnego Traktatu Brzeskiego. Akt ten był wstrząsem dla milionów rosyjskich patriotów. Oznaczał nie tylko wycofanie się Rosji z wojny i de facto zdradę dotychczasowych sojuszników, ale i oddanie Niemcom czy siłom przez nich kontrolowanym olbrzymich obszarów będących od wieków częścią Imperium Romanowów. Z wielu względów w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym czy tysiąc dziewięćset dziewiętnastym Anglicy czy Francuzi nie mogli zaangażować bezpośrednio wielkich sił militarnych w Rosji. Ich celem było raczej wsparcie sił kontrrewolucyjnych. W wielu miejscach samorzutnie i spontanicznie zaczęły powstawać armie białych, które łączy tylko jeden cel – jak najszybciej obalić bolszewików i ich władzę w Rosji. I tak w krajach bałtyckich zorganizowano armię generała Judenicza, na północy wokół Archangielska armię generała Millera, na wschodzie armię admirała Kołczaka, zaś na południu Rosji generała Denikina. Jednak by ta sprawa mogła się powieść, potrzebna była wielka mobilizacja. Białe armie potrzebowały wsparcia, organizacji, sprzętu wojskowego, dopływu ochotników i po prostu pieniędzy. I to bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
Wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Karol Jaroszyński przyjechał do Paryża. Jego życie nie było już takie same. Niegdyś potężny magnat przemysłowy, przyjaciel cara i możnych tego świata, teraz był tylko cieniem samego siebie. Jego szczęście i fortuna była już tylko wspomnieniem. Jego majątek w dużej mierze skonfiskowali bolszewicy, a on z dnia na dzień stał się niemal nędzarzem. Długo nie mógł pogodzić się z taką odmianą losu. W Paryżu zamieszkał w luksusowym hotelu Vendôme i nadal próbował żyć na poziomie, do którego przywykł wcześniej. Było to jednak bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe. Przedstawiciele francuskich i angielskich banków, których akcje posiadał, cynicznie żądali oryginałów papierów wartościowych, które pozostały jednak przecież w objętym rewolucją Petersburgu. Co gorsza, dawni podwładni dla własnej korzyści podważali jego tytuły własności.
Zdesperowany wysłał specjalny memoriał adresowany do Winstona Churchilla, podówczas ministra wojny w gabinecie jego królewskiej mości. Przedstawił w tym liście śmiały plan zatrzymania postępów władzy radzieckiej w Rosji. Jednak na list ten nie doczekał się żadnej odpowiedzi. Jeszcze raz wzięła w nim górę żyłka hazardzisty, gdy za piętnaście milionów franków płatnych w ratach odkupił od hrabiego Siergieja Stroganowa sprawa do potężnego majątku ziemskiego położonego na Uralu. Oczywiście nigdy nie przyszło mu nawet tej swojej własności zobaczyć. Rezygnowany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym przeprowadził się i osiedlił w odrodzonej Polsce, której granice nie objęły jednak jego rodzinnych stron, położonych przecież na dalekiej Ukrainie. Nie załamał się tym jednak. Skupował akcje różnych polskich firm i przedsiębiorstw. Zamieszkał w Pałacyku Sobańskich w centrum Warszawy, w Alejach Ujazdowskich. Został doradcą finansowym marszałka Piłsudskiego. To on między innymi rzucił hasło budowy polskiej marynarki handlowej w oparciu o port w Pucku. W okolicach Pucka skupował grunta pod swoje przyszłe inwestycje. Potem jeszcze raz wyjechał na zachód. Mieszkał w Rzymie. Tam ciężko zachorował i między innymi okulał. Wrócił do Polski jako cień dawnego rzutkiego finansisty. Wprawdzie do końca życia snuł różne wizje finansowych operacji, ale żadnej już nie udało mu się urzeczywistnić. Żył w biedzie, w malutkim mieszkanku przy ulicy Smoczej w Warszawie. Umarł w nędzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, zapomniany przez dawnych przyjaciół. Pochowany został w rodzinnym grobowcu na warszawskich Powązkach.